Alicja. Znowu z mojej strony były jakieś mało precyzyjne odpowiedzi na pograniczu kłamstwa. Jezus. Łatwość mówienia nieprawdy była jedną z Twoich głównych wad. Chcę wyplenić ją z Twojej duszy. Chcę usunąć z Twego serca odruch osłaniania się, by zachować dobre mniemanie o sobie. Chętnie ukrywasz swoje słabości, zaniedbania i chętnie eksponujesz prawdziwe lub domniemane zalety i osiągnięcia. A ja pragnę, abyś była zupełnie naga i obojętna wobec siebie w świetle mojej prawdy. Nie troszcz się o ocenę ludzi. Troszcz się o to, byś była wobec ludzi taka, jaką ja cię widzę. Nie dodawaj i nie ujmuj niczego. Nie chwal się moimi łaskami. Nie masz nic swojego, czym mogłabyś się chwalić. Wszystko, co masz, czym jesteś, jest moje. Mnie należy się wdzięczność i pochwała i nie trzeba tego ukrywać przed ludźmi. Twoje są tylko słabości i tego też nie trzeba się wstydzić. Niech w tobie widzą twoją ludzką nicość i moc i łaski moje. Bądź świadectwem tego, kim jest człowiek i kim staje się z mojej łaski i z mojej miłości.
Spójrzmy na te słowa, patrząc na swoje życie. Jezus mówi do ciebie i do mnie, bracie, siostro. Nie troszcz się o ocenę ludzi. Nie dodawaj i nie ujmuj niczego. Nie chwal się moimi łaskami. Nie masz nic swojego, czym mogłabyś się chwalić. Wszystko, co masz, czym jesteś, jest moje. Mnie należy się wdzięczność i pochwała i nie trzeba tego ukrywać przed ludźmi. Twoje są tylko słabości i tego też nie trzeba się wstydzić. Niech w Tobie widzą Twoją ludzką nicość i moc i łaski moje. Bądź świadectwem tego, kim jest człowiek i kim staje się z mojej łaski i z mojej miłości. Cudowna prawda o nas. Wszystko mamy od Boga, od Jezusa. Jemu należy się wdzięczność i pochwała. Panie, spraw, abyśmy niczego nie przypisywali sobie, byśmy nieustannie pamiętali o tym, że to wszystko dzięki Twojej łasce, że Tobie należy się wdzięczność i chwała za wszelkie dobro, które czynisz przez nas, a do nas należy słabość i zdolni jesteśmy tylko do słabości. Duchu Święty, daj nam taką pamięć, że to Bóg jest źródłem dobra w nas. Daj nam świadomość naszej słabości. Pozwól nam żyć w tej prawdzie.
Amen.